Dobra, o, hipokryzja. Ja nie widziałem tej dramy, od razu mówię, pierwszy raz ją oglądam, tą dramę. Ty oglądałeś?
Ja nikomu nic nie zabraniam, totalnie.
Dobra, to ja może najpierw powiem moją teorię. Moja teoria jest taka, że Natsu World nie za bardzo dobrze idzie, jeśli chodzi o wyświetlenia. Nawet z Nitrozyniakiem wczoraj gadałem, że no Natsu sama miała takie wyświetlenia, tam 300-400 tysięcy na odcinek, a teraz ma, współpracuje, nie wiem, tam z ponad 10 osób jest, montażyści, operatorzy.
Ja patrzyłam po followersach i nie mają jakiegoś dużego przejścia.
I tak.
To nie jest takie boom jak Team X.
I ja uważam, że ona po prostu na siłę robi te dramy, bo przynajmniej jak są dramy, to ludzie to oglądają, ktoś się tym interesuje, a tak naprawdę gdyby nie wprowadzali jakiegoś elementu kontrowersji, to wszyscy by mieli już za miesiąc całkowicie wypierdolone. A tak to okej, hejtują, ale przynajmniej ktoś o tym gada, ktoś to obejrzy. Taka jest moja teoria.
No płatków się niestety nie robi tydzień. Płatki się robi trochę dłużej. Zaczęłam nad nimi pracować, zanim się spotkałam.
Taki argument. Czy ja uważam, że te związki właśnie Natsu i Dubiela są trochę takie kurwa zasięgowe. Mi to w ogóle się to jakoś tak nie leży. Tutaj był z Lexi, ta pokonała Lexi, teraz jest z tą.
Z wygraną, to była walka o niego.
Tak to właśnie kurwa wygląda, takie jest dziwne. Team Natsu to miało być coś wielkiego, innowacyjnego na YouTube. Niestety jest straszną klapą. Łapią się dramy, bo nie mają nic do zaoferowania.
No bo a co oni tam ogółem robią? Coś tego oglądałeś, a nie oglądałeś, okej.
Właśnie ja nie oglądałem. No to jest takie typowe, wiesz.
Bo to jest taki typowy team, po prostu kolejny już.
Tak, zabawa tam, bla, bla, bla. Znaczy, no nie chcę oceniać, jak nie oglądałem, ale tak to mi wyglądało, bo tak sobie przeklatkowałem po prostu.
Ja jestem w szoku, że tak została tutaj naciągnięta rzeczywistość i że tak manipuluje.
A myślisz, że mogło być tak, że taka teoria spiskowa, że zapłacili Multiemu, żeby zrobił taką dramę?
Nie. Ja mam takie podejście, że Natsu tak naprawdę ma w to wypierdolone, bo już jest za długo w tej branży, żeby się przejmowała, że ktoś ją skrytykował, tylko że po prostu ona wie, że dramy się opłacają, bo ona miała bardzo mocną dramę z tymi kamerkami, a wyszła na tym bardzo dobrze, więc wie, że nawet jak się pokłóci z Multim i przegra, to i tak zyska zasięgowo na tym.
Ta. No tak, to prawda.
Średnia kanału dzięki dramie troszeczkę poszła w górę, bo zwykłe odcinki ogląda tam po 200 tysięcy osób, a hipokryzja Multiego prawie 600, nie? Więc jak będą wysyłać do reklamodawców, to zawsze średnia z tego tygodnia jest git, nie? W zasadzie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że Natsu patrzy zasięgowo i trochę na siłę ta drama.
No w sumie, bo Team X też, Team X2 też tam miał jakieś wiecznie jakieś kontrowersje, nie?
No tak, Team X2 był ciągle krytykowany, przynajmniej na początku i dzięki temu ludzie się nim interesowali. A na przykład zobacz, Team X3 w ogóle nie jest krytykowany, bo nikogo nie obchodzi. Nikt nawet tam...
A jest Team X3?
Tak.
A, faktycznie.
I nikt czasu na to nie traci i żaden z kanałów komentarzy nawet nie zwraca uwagi, co tam się dzieje.
I przez to nikt nie ma zainteresowania nimi. Czasem właśnie krytyka działa pozytywnie na takie projekty, bo okej, wejdzie 100 nowych osób, 90 osób wyjdzie, ale te 10% zostanie i powie, o, nawet fajne, coś tam, nie wiem, Spysiński krytykował, ale ja sobie obejrzę. Nudne, nie oglądam.
No strasznie, strasznie się zmęczyłam.
No, jakieś takie.